Czy waszym zdaniem Straż Miejska powinna cały czas jeździć autobusami? Okazuje się, że jeździ, ale tylko jeśli coś się wydarzy. Mieszkańcy wielokrotnie informują nas o nietrzeźwych, bezdomnych i awanturujących się współpasażerach. Straż Miejska nie otrzymała w tym roku ani jednego zgłoszenia tego typu.
Jeżeli chodzi o pasażerów autobusów, którzy powiedzmy zachowują się w autobusach w sposób niewłaściwy, bądź osoby, które jeżdżą autobusami bez biletów i nie chcą okazać dokumentów kontrolerom, zdarzają się sytuacje, choć są to sytuacje sporadyczne, że po otrzymaniu takiej informacji udzielamy pomocy, czyli jedziemy, jedziemy na trasę, gdzie ten, którą ten autobus się porusza i po prostu podejmujemy interwencję. Tak jak powiedziałem, w latach wcześniejszych były to sytuacje, gdzie były to przeważnie osoby nietrzeźwe, które, które tam naruszały porządek w tych autobusach. Zdarzyło się, że zanieczyściły autobus. Wtedy tak w stosunku do takiej osoby podejmowaliśmy odpowiednie czynności przewidziane prawem. W tym roku nie mieliśmy jeszcze żadnego takiego zgłoszenia, ale tak jak powiedziałem, jeżeli takie zgłoszenia będą, no to udzielamy pomocy w tych sytuacjach.
Centrum Inteligentnego Sterowania Ruchem, które miało usprawnić komunikację w mieście, nie sprawdza się w wypadku monitorowania autobusów. Wgląd do kamer ma Śląskie Konsorcjum Autobusowe, a I T S nie jest do nich podłączony. Nagrania są udostępniane tylko w szczególnych przypadkach. Problemem są też przepisy RODO, które utrudniają publikację wizerunku osób postronnych.
Jeżeli chodzi o monitoring w autobusach, to ten monitoring należy do korporacji, która, która prowadzi działalność na terenie miasta Wałbrzycha. Nasz monitoring miejski nie obejmuje autobusów, mamy kamery monitoringu wizyjnego, kamery skrzyżowań, parkingowe, ale jeżeli chodzi o autobusy, to nie. Jeżeli są jakieś takie sytuacje, gdzie dochodzi do zdarzeń, naruszenia porządku właśnie w środkach komunikacji, to właściciel przedsiębiorstwa no, udostępnia nagranie z monitoringu policji czy tam prokuraturze i wtedy prowadzone są czynności.
A co wy myślicie o sytuacji w autobusach? Czy mundurowi powinni częściej poruszać się komunikacją miejską? Czekamy na wasze komentarze.